Witam Was, moi drodzy. Mam dla Was nowy, bardzo fajny przepis na pomidorki, troszeczkę inaczej niż zwykle, ponieważ są to pomidorki w galarecie. Ruszają się? Nie, ponieważ galareta już zastygła. Oryginalnie przepis uzyskałam 2 dni temu od mojej subskrybentki pani Reginy. Dziękuję pani Regino za ten przepis. Oryginalnie ten przepis miał w sobie konserwową kukurydzę i groszek. I powiem szczerze, że ta wersja mi najbardziej pasuje. A jak Wy zrobicie, to będzie od Was zależało, ponieważ przepis, baza jest taka sama dla wszystkich tych słoiczków. A co my do środka damy, to dajemy to, co lubimy. Czy my dodajemy same pomidorki różnokolorowe, czy damy koktajlowe pomidory, czy damy duże pomidory z pietruszką i na przykład też z groszkiem, kukurydzą, bo mi zostało, czy tak to załatwimy, czy sobie ułożymy takimi warstwami, czy damy taki mały słoiczek z pomarańczowymi pomidorkami. To zależy tylko i wyłącznie od Was. Jeżeli lubicie bazylię, możecie dodać bazylii, możecie dodać jakieś papryki. Sky is the limit. Tylko Wasza wyobraźnia Was ogranicza. Także co lubicie, to będziecie dodawali. Od czego zaczynamy? Oczywiście od pomidorków. To mogą być pomidorki koktajlowe, to mogą być pomidorki większe. One mogą być w większym słoiku w całości. Będziecie robili tak, jak będzie Wam pasowało. Natomiast jeżeli chodzi o skórę, ja w koktajlowych pomidorkach nie oparzam skóry, w dużych pomidorach oparzam skórę. Mi w koktajlowych pomidorach nie przeszkadza skóra, więc ona sobie została. I to widać, ona tam gdzieś jest popękana. Mi one nie przeszkadzają, więc tak to zrobiłam. Jeżeli Wam przeszkadza, to nie ma problemu, proszę bardzo. Pomidorki zaparzamy przez minutę w gorącej wodzie, później przelewamy zimną wodą i ta skórka praktycznie sama schodzi. No ale przy koktajlowych odmianach troszeczkę tej roboty będzie. Ale warto ją poświęcić, jeżeli Was denerwuje skóra w pomidorach, więc pomidorki to jest jedna rzecz. Później suche składniki. Co potrzebujemy? Oprócz tych pomidorków i oprócz konserwowego groszku, konserwowej kukurydzy, jeżeli macie na to ochotę, potrzebujemy cebulę. Cebulę na około 2 kg pomidorów potrzebujemy dwie cebulki. Będziemy je kroili w krążki albo w piórka, albo jeszcze cieniej, tak jak Wam najbardziej pasuje, tak? Czyli tak jak lubicie jeść. Do słoika będzie szedł jeden liść laurowy, dwa ziele angielskie i pieprz, około 5-6 ziarenek. Czy on będzie czarny, czy kolorowy, to tylko i wyłącznie od Was zależy, nie ma żadnego znaczenia. To będziemy mieli w słoiku. Natomiast teraz przechodzimy do zalewy. 1 litr wody.
1,5 łyżki soli, 2 łyżki cukru. Ocet normalny 10% spirytusowy to jest 6 łyżek. Jeżeli dajemy ocet jabłkowy, damy ich 10 łyżek. I to jest podstawa, podstawowy smak. Jeżeli lubicie bardziej słone, to dacie 2 łyżki tej soli. Jeżeli lubicie bardziej octowe, dacie więcej octu. Natomiast przy takiej zalewie pomidor nie zmienia dużo swojego smaku. On jest praktycznie takie przedłużenie lata. Bardzo smaczny i taki właśnie pomidorowy. Ta zalewa ma być taka dość neutralna, ale na tyle smaczna, żeby ta galaretka nam smakowała. I żelatyna. I tu pojawia się problem, ponieważ żelatynę, no ile dać tej żelatyny? Nie mogę Wam powiedzieć 40 albo 80 gram, ponieważ każdy producent ma inną żelatynę. Ważne jest to, żeby jeżeli producent podaje na 1 litr 20 gramów, to my dajemy podwójną porcję. Czyli jeżeli producent podał, że na 1, są takie małe opakowania, jedno opakowanie 20 gram na 1 litr, no takie trzeba dać 2, chociaż mamy 1 litr wody, ale potrzebujemy 2 razy więcej tej żelatyny, ponieważ ona musi ściąć nam nie tylko tą wodę, którą tu mamy, ale też te soki, które wypuści pomidorek. Dlatego podajemy dwukrotną wielkość żelatyny, jak jest podane na opakowaniu. Naszą zalewę, czyli wodę, sól, cukier i ocet, zagotowujemy. Dodajemy wtedy cebulę poszatkowaną, tak jak chcemy, tak naprawdę, i gotujemy to około 5 minut. I później odstawiamy to. Po około 5-10 minutach ta zalewa będzie już trochę przestudzona, ona nie może być wrzątkiem. I wtedy do tego przestudzonej zalewy dodajemy żelatynę i mieszamy. Intensywnie mieszamy, długotrwale, żeby żadna grudka nie została. Że trzeba się przyjrzeć, bo tak nieraz wydaje się, że to już, ale nie. Porządnie trzeba to wymieszać, nie gotujemy tego, to ma być takie właśnie letnie. Im cieplejsza woda, tym szybciej tam pójdzie, natomiast nie może być wrzątkiem. I taką zalewą już z żelatyną zalewamy nasze przygotowane prędzej słoiczki. Oczywiście zostawiając trochę miejsca i pasteryzujemy. Przy koktajlowych pomidorkach wystarczy nam 10 minut. Przy większych pomidorach albo dodaliśmy jakąś paprykę, albo coś twardszego, niech to będzie 15 minut. Wyciągamy do góry dnem, zostawiamy. To ostygnie, zaciągnie, czyli zapasteryzuje nam się i zanim zacznie wiązać, przerzucimy w taki sposób, żeby ładnie wyglądało.
Jeżeli w Waszym przypadku żelatyna się nie zetnie, nie płaczcie. Ważne, że jeżeli jest zaciągnięty słoik, jeżeli jest zaciągnięta pokrywka, tu nie jest. A to powiem Wam zaraz, zaraz dlaczego. Jeżeli jest zaciągnięta pokrywka, to ta żelatyna ma prawo być płynna. Później wstawimy ją sobie do piwnicy chłodniejszej i tak może tam spędzić rok. I ona może się nam nie ściąć. Dopiero jak wstawimy ją do lodówki, ona musi się ściąć do postaci galaretkowatej. U mnie dałam podwójną porcję, czyli żelatynę, czyli na litr wody potrzebowałam 20 gramów, to ja na litr wody dałam 40 gramów żelatyny, dwa opakowania i ścięło się bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o wypełnienie słoików, to też jest fajna sprawa, ponieważ ja dałam bardzo dużo pomidorków, bo ja bardziej lubię pomidory niż tą galaretkę całą. Natomiast jeżeli chcecie zrobić coś wow, fajnego na imprezę, bo na imprezie można sobie na stół postawić na święta taki słoiczek, bardzo ładnie to wygląda. Takie słoiki bez rantów, lepiej się po prostu to wyciąga, ładnie to wygląda. Natomiast jeżeli mamy taki większy słoiczek, jeżeli damy troszeczkę więcej żelatyny, znaczy tutaj więcej płynnej tej zalewy, a mniej pomidorków, to nawet jeżeli mamy taką ściętą, wstawimy ją do cieplejszej wody, taki słoik, żelatyna się rozpuści, znowu będziemy mieli masę płynną, przelejemy do bardzo ładnej miseczki i znowu do lodówki pójdzie. I wtedy, jeżeli mamy więcej tej płynnej masy, ona nam bardzo ładnie przykryje całe nasze warzywka i będzie ładnie wyglądało. I ja miałam taki, sobie otworzyłam słoiczek i niestety było za mało płynnej masy. I ja chciałam zrobić w miseczce, to nie przykryło mi pomidorków całych. Ale do tego wrócimy zaraz. <laughs> Także jeżeli chcemy postawić w słoiku, to można tak sobie zapakować po brzegi. Natomiast jeżeli chcemy wlewać do miseczki, czyli nawet jeżeli żelatyna jest ścięta, jeżeli wstawimy do ciepłej wody, ona nam się rozpuści, później do miseczki wlejemy ładnej i wtedy możemy znowu w lodówce przechowywać, żeby nam się ścięła i mamy bardzo ładną pomidorową żelatynę. I teraz co? Tu mówiłam, że jest... Mówiłam, nie wyleci, nie wyleci, bo to są nasze pomidorki. O, ci tutaj.
O. I tutaj sobie przełożymy. Spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Te pomidorki są fajne, takie w całości. No i smakują jak takie prawdziwe pomidory. No może nie z krzaka, ale taki smak mają pomidorowy. No bardzo, bardzo. Gdzie jest galaretka? Zrobiona. Bardzo fajny przepis. A tutaj mamy tą opcję z kukurydzą. I powiem, że ta opcja z kukurydzą i z groszkiem. Pyszota. Pyszota. Także moi drodzy, <laughs> zabrakło mi słów. <laughs> Sorry, muszę przełknąć. Naprawdę warto. One nawet wyciągane łyżką wyglądają ładnie. Natomiast gdybyśmy je rozpuścili, całą tą masę, wrzucili do jakiejś ładnej miseczki, wyglądałoby to jeszcze lepiej. No ale spójrzcie. Jeżeli chodzi o konsumpcję, to właśnie to jest taki bardziej taki dodatek. Natomiast pani Regina mówi, że to jest dość dziwne, ale jej mąż je to właśnie z łyżeczką majonezu. Jeszcze z majonezem nie próbowałam, ale może spróbuję. Także jeszcze raz dziękuję pani Reginie. Nie spodziewałabym się, że tak posmakuje mi ten przepis, ale jednak fajna sprawa. Jeżeli lubicie taką bardziej zwięzłą jeszcze galaretkę, jeszcze bardziej, to może dać więcej żelatyny. To wszystko zależy od Was. Mówię, lubicie bardziej słone, to dajecie więcej soli. Ale ważne, że można coś takiego zrobić. Nie spodziewałam się, że można tak sobie zaprawić te pomidorki, a tutaj po prostu cudowności. Że moi drodzy, nie obijamy się, do roboty, do zapraw i robimy dalej.